Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przy mikrofonie ksiądz Paweł Broński, za sterami Artur Dernowski. Witamy Państwa bardzo serdecznie z Czarncy, gdzie dzisiaj apel jasnogórski poprowadzi grupa czternasta wędrująca z Parczewa, Włodawy, Wisznic. W grupie przewodnikiem jest ksiądz Michał Kobryński, wędruje także z tą grupą ojciec Euzebiusz Grondalski, Paulin z Włodawy, a także ksiądz dziekan Jan Pieńkosz, który poprowadzi dzisiaj modlitwę i rozważanie apelowe. Czarnca, kolejny nasz przystanek na trasie pieszej pielgrzymki podlaskiej na Jasną Górę, to miejscowość, gdzie urodził się hetman Stefan Czarniecki. To jedna z postaci wymienionych w tekście hymnu polskiego. To tutaj przed szkołą znajduje się pomnik hetmana Stefana Czarnieckiego. Gromadzimy się na tę wspólną modlitwę apelową. W tle słychać już hejnał, który rozbrzmiewa z wieży kościoła w Czarncy. Zatrzymujemy się po adoracji Najświętszego Sakramentu, która została wprowadzona w tym roku na prośbę pątników. Zatrzymujemy się, by przemyśleć cały dzień treści, które do nas Pan Bóg skierował przez swoje słowo w liturgii, czy słowa konferencji, by zastanowić się nad swoim życiem, nad naszą relacją do Kościoła, a wcześniej do Boga. Jak paciorki różańca przesuwają się chwile i tak przesuwają się kolejne dni naszego pielgrzym, pielgrzymowania do Matki. Jutro już apel z Przyrowa, a pojutrze wieczorem transmisja mszy świętej z Mirowa, z przedmieści Częstochowy, właściwie już z Częstochowy, jak mówią miejscowi. Jesteśmy już tak blisko Matki Najświętszej, jej cudownego obrazu i jej sanktuarium, znanego nie tylko w Polsce, ale przecież i na całym świecie. To do niej zawsze idziemy jak do mamy, z różnymi sprawami, troskami, problemami. Te wszystkie intencje pielgrzymi niosą w swoich sercach, ale niosą też intencje pątników duchowych, którzy łączą się z nami za pośrednictwem radia i telewizji, a których serdecznie pozdrawiamy i zapraszamy do wspólnej modlitwy.
Dziewico posłuszna, módl się za nami. Gwiazdo przewodnia, służebnico Pańska, módl się za nami. Matko żyjący, początku Kościoła, módl się za nami. Bogu Rodzico, córo Twego Syna, módl się za nami. Znaku nadziei, mieszkanie mądrości, módl się za nami.
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Maryjo, nasza Matko, Pani Królowo, tak radośnie, z taką mocą wybrzmiał ten apel jasnogórski, te niezwykłe słowa w tej godzinie, w której od tylu już lat modlą się i wielbią Cię i Boga, Maryjo, polscy rodacy na polskiej ziemi. Nigdym ja ludu Twego nie rzuciła. Jam od, pod, od dawnemu moc Twoja, ja Boga Rodzica. Maryjo, przyzywamy Twojej mocy i dziękujemy Ci za Twoją macierzyńską dobroć, za Twoje królowanie, za opiekę nad naszą Ojczyzną i wszystkie ojczyste sprawy, które bardzo kochamy, które mamy głęboko w swoim sercu i nigdy ich się nie wyrzekniemy. Mario, Tobie oddajemy, polecamy pod Twoją ojcowską opiekę. Jesteśmy już od Jasnej Góry, od tej duchowej stolicy Polski tylko kilkadziesiąt kilometrów oddaleni. Przybyliśmy, kończąc kolejny dzień, kolejny etap na, dnia na pielgrzymce. Mario, Ty była z nami, Ty nas wspierałaś, Ty nas błogosławiłaś, Ty nam przypominałaś słowa z Kany. Czyńcie to, co wam mówi mój Syn. Dziękujemy Ci za to, że potrafimy Cię, Mario, posłuchać i tak uczynić. Chcemy, tak, by tak zawsze było. Dziękujemy za dzisiejszą Eucharystię, za słowo dobrej nowiny, za słowa modlitwy i za dziesiątki dobrych ludzi, jakich spotkaliśmy. Te słowa wdzięczności, Mario, składamy tutaj w Czarncy, w tym szczególnym miejscu, na ręce czcigodnego księdza proboszcza, który już od tak wielu lat przyjmuje nas i jego parafianie szlachetnym, dobrym, ofiarnym, miłującym sercem. Dziękujemy Ci za nich i wypraszamy obfitość Twojego Bożego błogosławieństwa. Odpłaca im, Panie Jezu, hojnie, szczodrze to, co dla nas wciąż pielgrzymów czynią. Mario, tu w tym szczególnym miejscu nie może zabraknąć szczególnej gorącej modlitwy za naszą Ojczyznę. Jesteśmy w Czarncy, w ojczystej ziemi wielkiego Syna polskiego narodu, któremu ojczyzna tak bardzo zawdzięcza, by była, żeby, żeby stała się wolna. W ojczyźnie hetmana Stefana Czarnieckiego, którego, którego każdego dnia wspominamy, śpiewając polski hymn narodowy. Wiemy, co uczynił, wiemy, jak kochał naszą ojczyznę, ile dla niej ofiarował. Jakże dziś potrzeba, by nasza ojczyzna miała takich wielkich, zatroskanych, uczciwie miłujących ojczyznę synów.
Przecież, Maryjo, bez Ciebie, bez Twojej opieki, naród polski straciłby swoją tożsamość, zaginąłby. Ty ratowałaś naród w latach potopu. sto trzy lata temu, gdy na Warszawę szły bolszewickie hordy, jak bardzo Polacy się modlili w świątyniach, było otwarte przez całe godziny, jak prosili, byś się nad nami zlitowała. Jak bardzo, Mario, Twojej opieki także też w dzisiejszym czasie chaosu, zamętu, pogardy Bogiem i tym, co wielkie i święte, przyzywamy Twojej opieki. Tak wiele od nas zależy, na kim będziemy budować swoją tożsamość, życie w ojczyźnie. My chcemy tylko na Bogu. Nigdy, Maryjo, nie zawiodła swojego ludu i nikt nie dozna zawodu ten, kto Tobie i Bogu zaufa. Chcemy więc prosić za naszą ojczyznę, za kierujących nią, za sprawujących jakąkolwiek władzę i za wszystkich naszych rodaków. Niech los ojczyzny nie będzie nam obojętny. Nie mówmy obojętne, kto będzie nią kierował. Chcemy, by Polska była święta, by tutaj żyli ludzie, którzy głoszą Ewangelię i o, i o Bogu opierają swoje życie. Tak jak mówił poeta, być Polakiem to żyć bosko i szlachetnie. I prosimy Cię o taką przemianę serc synów i córek polskiego narodu. Ty, Maria, za nami przemów słowo. Weź pod rękę tych, którzy nami rządzą. Pokaż drogę tych, którzy błądzą, drogą do swojego Syna i drogę uczciwą prawo na polskiej ziemi, gdzie nam przyszło żyć i kochać. Prymas Wyszyński mówi, kochał ojczyznę bardziej niż moje serce. A święty Jan Paweł drugi, największy z synów polskiego narodu, mówił nam przed laty o swojej wielkiej miłości do ojczyzny. Mówił, że w ojczyźnie są takie sprawy, które muszą nas boleć, które nas muszą wciąż obchodzić. Cóż, trzeba wciąż czynić rachunek sumienia, głęboki, uczciwy i szczery i dokonywać prawdziwego nawrócenia i przemiany serc. Maryjo, ucz nas miłować Boga, ale ucz też nas prawdziwe troski o naszą ojczyznę. Ojczyzną naszą jest niebo. Tam mamy wszyscy dojść, tam pielgrzymujemy i tam mamy znaleźć wieczną chwałę i zbawienie. Ale to zbawienie realizujemy i nasze chrześcijaństwo w sposób szczególny na polskiej ziemi. Zawierzamy Ci więc, Mario, nasz naród. Prosimy o przemianę serc polskiego narodu, bo naród będzie taki, jaki będą Polacy, jakie będą nasze serca i sumienia. Niech będą zawsze prawe, bijące zgodnie z duchem Ewangelii i zgodnie z duchem miłości.
Zawierzamy Ci wszystkich duchowych pielgrzymów, modlących się z nami i modlących się tutaj wspólnie z nami, dzięki też katolickim mediom. Przyjmij, Mario, dzisiejszy dzień i to dobro, które stało się naszym udziałem dzięki Twojej łasce, dzięki Bożemu błogosławieństwu. Daruj nam nasze słabości, nasze ludzkie ograniczenia, zaniedbane dobro. To wszystko również składamy u Twych matczynych stóp. W tym dziesiątku różańca wyraźmy naszą też miłość i modlitwę za Ojczyznę i za wszystkich dzisiejszych naszych dobrodziejów, szczególnie tutaj za parafian z Czarncy na czele z jej proboszczem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Królowo Polski, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Przypomnę, jutro wstajemy o godzinie czwartej trzydzieści, o szóstej, tu w Kościele Eucharystia. Przyjmijmy z wiarą, kończąc ten dzień, wdzięczni Bogu za wszelkie dobrodziejstwa. Teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Noc, niech, noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Już ciemno i mgła. Zostań, zostań wśród nas, tak jak byłeś za dnia. Panie, nim twardy sen twarde wiatr, proszę Cię. Panie, nim twardy sen, twardy wiatr, proszę Cię. Jutro znowu jak dziś, jasny obudź nam dzień. Noc niech zniknie i dzień, niech przy Tobie trwa myśl. Jutro znowu jak dziś, jasny obudź nam dzień. Noc niech zniknie i dzień, niech przy Tobie trwa myśl. W cichym mroku i mgle, Panie mój, wołam Cię. W cichym mroku i mgle, Panie mój, wołam Cię. Raczę słuchać i
Jesteś cała piękna, Maryjo. W Tobie widzimy pełnię radości błogosławionego życia w Bogu. Spraw, abyśmy nigdy na tym świecie nie zatracili kierunku. Niech światło wiary oświeca nasze życie. Niech pocieszająca siła nadziei kieruje naszymi krokami. Niech entuzjastyczny płomień miłości rozpali nasze serca. Niech nasze oczy wpatrują się w Pana, źródło prawdziwej radości. Abyśmy nigdy, jako Polacy, nie zbłądzili z drogi ku prawdziwemu szczęściu, które jest w Bogu, a do którego i szczęścia, i Boga prowadzisz nas, Matko Maryjo. Dziękujemy Państwu za wspólną modlitwę, za to, że jesteście z nami i prosimy Was o modlitwę w naszej intencji, w intencji pielgrzymów, w intencji wszystkich służb, w intencji radia i telewizji, bo dzisiaj pielgrzymi w tej intencji z racji wspomnienia świętej Klary wędrowali. Przed nami jutro trudny dzień. Wędrujemy do Przyrowa przez Koniecpol. Będzie zmieniona trasa ze względu na prace drogowe. Mnóstwo zapewne zamieszania, ale prowadzi nas Maryja. Prowadzi nas przez życie i poprowadzi nas tymi drogami, nawet gdyby były jak najbardziej kręte. Zapraszamy. Jutro relacje i podobnie w niedzielę o jedenastej dziesięć i piętnastej dwadzieścia na antenie Katolickiego Radia Podlasie, oczywiście na żywo. Dobrej nocy, mówił ksiądz Paweł Broński, nad połączeniem czuwał Artur Dernowski. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.